Pozostanie w pierwszej lidze. Przede wszystkim zakładamy sobie, że będziemy dalej kontynuować ten ofensywny styl grania, który prezentowaliśmy w drugiej lidze. Zdobyliśmy najwięcej bramek w drugiej lidze i wygraliśmy sporo meczy dużą ilością bramek i będziemy chcieli nadal to prezentować. No, dzisiejszy mecz może nie wykazał tego, ale ja chciałbym zwrócić uwagę, że graliśmy z niezwykle trudnym przeciwnikiem, bo przecież wicemistrzem Polski, drużyną, która będzie grała, będzie reprezentowała nasz kraj w, w europejskich pucharach. W związku z tym no, nie mogliśmy dzisiaj aż tak bardzo zaryzykować w, w tej grze. Nie mogliśmy prezentować tego tak zwanego radosnego futbolu do końca. Myślę, że również kilka akcji w wykonaniu naszym no, udowodniło, że stać nas na, na, na właśnie prezentowanie takiego futbolu. Poza Antolakiem, który kilka meczy rozegrał w Legii w pierwszej lidze i Chłądem kilka lat temu w Zagłębiu Sosnowiec, pozostali członkowie zespołu są debiutantami w rozgrywkach pierwszoligowych. To też ma swoje znaczenie. I my w każdym razie na pewno <laughs> obiecujemy, że będziemy się starali, żeby prezentować ten ofensywny styl gry, no bo po prostu kibice chcą to oglądać, a, a przecież gramy dla kibiców, po to, żeby przychodziło ich